Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jesteśmy dzisiaj w Counter-Strike Global Offensive. Będziemy lecieć dzisiaj z kolejną misją Wildfire. Oczywiście kontynuujemy naszą serię, gdzie co 50 lajków właśnie pod odcinkiem będzie jeden naklejek, jeden sticker do rozdania właśnie, także oczywiście zostawcie lajka w górę pod tym filmem. No i lecimy z misjami, oczywiście Wildfire bardzo dawno nie było, ale mam nadzieję, że wam się to odpłaci fajnym odcinkiem, tak? Że będzie jakiś chociaż fajny odcineczek i będą fajni ludzie i fajna misja, a my musimy zrobić taką misję o jedną gwiazdkę. Dzisiaj właśnie będzie misja o jedną gwiazdeczkę, gdzie musimy zrobić właśnie 25 fragów z Akaczo, M-ki, M4A4 i z S-ki chyba też możemy, albo z AWP, tak mi się wydaje, jakoś tak to było. I będziemy lecieć dzisiaj na Coaście. Co to jest za mapa w ogóle? Chyba jej nigdy w życiu jeszcze nie grałem, ale zobaczymy za chwilę. Być może grałem, bo w sumie tam kiedyś ogrywałem sobie jakieś tam mapki z tej nowej, starej operacji, także zobaczymy, jak to wygląda wszystko i będziemy właśnie lecieć. Także no, mapo, ładuj się. Mapo, mapo. Dobra, jest i on. Jest i on, jest i on. A, grałem ją. Albo i nie? Nie, chyba jedna misja była. Tak, pamiętam, że była taka misja kiedyś na tym. Z widzem ją na Steamie robiłem. Aha, bo tutaj się deathmatch już zaczął. Także sobie M4 weźmiemy. Nie mogę sobie wziąć M4, to muszę się zabić, albo mnie musi ktoś zabić. O właśnie, dziękuję. Także mamy M4 Simow i możemy lecieć z koksem. 25 w sumie fragów trzeba zrobić, także lecimy. Także lecimy, to pewnie sobie zagram tutaj dwa deathmatche, bo wątpię, żeby to się na jedno właśnie skończyło. Dość mało osób stary, nie wiem, czy mi boty będzie zaliczyć, co prawda, ale mam nadzieję, że bot też się będzie zaliczyć. Dobra, jeden jest. Drugi jest. O! Nie, a nie mogę z OSP zabić. Mogę czy nie mogę? Ja pitole nie mogę, to ja go zabiłem z OSP. Dobra, jeszcze mnie botony, no, zabił. Ja pitole, co się dzieje? Co tu się dzieje, moi drodzy, powiedzcie mi. Dobra, a bot się liczy, czy się nie liczy? Bot się liczy, także elegancko. Wspaniale. Ło, bot. Co mnie bot Tony zabił, ty? Przedtem też ten gnojek mnie zabił. O, ty gnojcu jeden, ja ci dam. Ja ci dam. Jakieś tutaj dziwne ścinki mam czasami takie, nie wiem. O co chodzi? Dobra, Finn leży. Finn leży. Jeszcze tylko 20 fragów, ale mi wygrzmocił. Daxter, myślę, że to... Jakby mnie to bot zabił, to bym ześwirował, no nie? Bez kitu. Dobra, Erik! Nie, nie komentuję mojego zachowania. Szkoda, że się kury tutaj nie liczą, no nie? Bo ja już bym miał misję skończoną generalnie. No i... Myślę, że mi jakiś gnojek sksuł tego trzeciego jeszcze. Bo już jednego to mi może sksuć, ale dwa to bym już sam go zabił. O, plecy.
Jakby mi dwa sksuł, to już bym go sam zabił, mówię wam, no nie? Dobra, 9 fragów jest, jakoś to w miarę lekutko leci. Tutaj te z kanalizacji czasami wychodzą. Te śmierdziele. Jesteście. Nie się śmierdziele czasami stąd wychodzą, ale tutaj widzę, że to nikogo nie ma, oprócz mnie. <laughs> No. No, to jakiś bebok był. Ty no, gdzie oni są? Halo. Nikogo tu nie ma, od półtorej minuty nikogo nie spotkałem, szkoda. O, dobra, spotkałem teraz. Dobra, jak spotkałem, to ammo w MC nie mam. Super. Po prostu ja to jestem udany, no nie? Jak nie sprawdzę, ile mam ammo w MC. Reload. Reload, my friend. Dobra. Jest kolejny. Ile mamy już? 11, spoko. Ale to w sumie lekutko leci. Myślę, że to jakoś gorzej będzie lecieć, a tutaj zadanie od gwiazdka takie w miarę łatwe i przyzwoite, co nie? Więc tutaj chyba ciężkiego tak naprawdę nie trzeba robić. 12 frag jest, elegancko. Tutaj na drewnie widzę kolejnego. W drewnie widzę kolejnego. Mamy kolejnego gagatka, pięknie. Uchwycony kolejny gagatek, wspaniale. Wspaniale, jeszcze tylko 12 fragów, to tyle. Ile zrobiłem dotychczas chyba w 2 minuty, no nie? Także spoko. W 2 minuty 13 zrobiłem, także powinienem sobie dać radę. No jeżeli tylko będę widział moich rywali, no nie? Bo jak na razie to jest cienko z tym. Bo ale mnie botony zabija już chyba czwarty raz z rzędu. No dobra, nie z rzędu, ale mnie zabija, albo przeciwników nie widzę, także jak to będzie tak wyglądać, to będzie Lipton. Będzie Lipton. W ogóle kiedyś miałem taki pomysł, żeby zrobić sobie drugą kamerkę na myszkę, byłoby to dosyć ciekawe, tak mi się wydaje. No dobra, Erik. Z autopompy. I byłoby dosyć ciekawe, jakbym taką kamerkę właśnie na drugą kamerkę na myszkę zrobił po prostu, nie? Byłoby spoko, tak mi się wydaje. Byłoby spoko, tak mi się wydaje. Ten z kosą leci FIFA Rafa na mnie, cholera jasna. No jest dobrze, jest dobrze. Nie HP mam, ale kogoś zabiję. Dum, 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 dum. O, wiem, kogo zabiję. Ty, dead. O, dead i byłby drugi dead prawie. Było blisko. Było blisko, żebym tego gracza zabił. Ale KFC zrobiłem. KFC zrobiłem, ale gracza nie zabiłem. Gracza niestety nie zabiłem. A ty bez kitu, bo ja tak się śmiałem, że tego... Że nie widzę żadnych rywali, to czas minie. A tu dalej żadnego rywala tutaj nie widzę. A jak widzę, że to mnie zabija, także... Ja się tu śmiałem, a to powoli jest prawdą. Mnie tylko tutaj 3,5 minuty zostało jeszcze w sumie na te 10 fragów. Dobra, 9. Ale i tak jest cienko.
A i tak jest cienko. O, dobra, jest jeden. Ale mi zastagnęło tym. Ej, ten Tony to jest jakiś Kojiras, ja wam mówię. Uważajcie na tego Tony'ego, dobra? Ja wam mówię, uważajcie na tego Tony'ego, bo to jest jakiś, nie wiem, jakiś cheater. Co prawda ostatnio Overwatcha robiłem i gagatków połapałem, ale ten. Ale widzę, że dalej są tutaj jakieś cheatery. Zwłaszcza w szeregach botów. Dobra, jest kolejny. Reload tam by się przydał. Spoko, jest reloadzik. Jeszcze tylko 5 fragulców. Spoko, 3 minuty zostały, 5 fragulców. Powinno mi się udać, powinno mi się udać. Będzie gwiazdeczek dla mnie. Będzie spoko. O! Dobra, teraz mi się kabel od myszka skończy. Ale to jest znowu Tony, to jest jakaś klątwa tego typu. O, widziałem gościa. Jakaś klątwa tego gościa, tego Tony'ego, no nie? O, ty popierdółko ci dam. Leżysz tam. No, Daxter mnie zabił. O, gościa. I jeszcze jeden frag i będzie elegancko. I jeszcze tylko jeden frag. Jeszcze jeden frag. No! Dobra, jest fin, leży. Złoży się jak scyzoryk. To na drewnie zawsze ktoś jest. O, a nie tym razem. Nie tym razem. Daxter tutaj kampi. Ej, gdzieś tutaj mnie gdzieś Daxter zabił, no nie? O nie no. Ej, bot Tony mnie dominuje, jak on to zrobił w ogóle? No ja wam mówię, to jest normalny gracz, pewnie on cheatuje. To jest 100%, 100%. To jest normalny gracz i on pewnie cheatuje, no nie? Ja wam mówię. Ja wam mówię. O, tu się da otworzyć drzwi. O, da się. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Zejście do ścieków, spoko. Misja zrobiona, zejście do ścieków jest, spoko. Leży kolejny. 26, 27. Daxer za to pomp. Z obrzyna, sorry. Żeby nie było. Z obrzyna. Ja bym tego Tony'ego chciał spotkać, o nie? Tony, gdzie ty jesteś, popierdółko? Tony! O! To jest jakiś Tony popier... No. Dokończcie sobie sami. Z tym to jest masakra jakaś. O! O! Tutaj dwóch. Jeden uciekł. Dobra. O! Co mnie bije? No pewnie to Tony jest, no. 100%, patrzcie. A, nie Tony tym razem, sorry. Nie tym razem, nie Tony. Tony jest za bardzo popierdolony, żeby tak robić.
Dobra, graj trąbi. 20 sekund do końca. A, tym razem Eryk. Już widziałem, że bot, tylko nie widziałem jaki, no nie? O ty gnojcu. Leżysz tam. Dobra, tam. 88 jeszcze dostał. O, ty. Dobra, z kanalizacji wyszedłem, no nie? I myślę, że Erik na koniec. No dobra. Nie ma Erika. Czy tam Toniego. No cóż, szkoda. Szkoda, ale jest 34 na 24. Słabo dosyć poszedł ten deathmatch. Nie podobał mi się mój skill w tym spotkaniu, ale mam nadzieję, że będzie lepiej. O! Dostaliśmy Wildfire Case'a. Szkoda, że nie mam kluczyka, żeby go otworzyć, co prawda. Bo ten kluczyk, co jeden mam w eku, to będzie ewentualnie na turniej, który się zapisuje z drużyną, także niestety, ale Wildfire Case zawsze się przyda i jest tam bogatości Wildfire. Jest Wildfire, trzy nawet Wildfire są, także całkiem spoko. Dobra, zobaczymy sobie przy okazji od razu, jaką tam misję mamy kolejną. 20 fragów z P200, P250, także spoko. Lubię z P-ki strzelać, także raczej bez większych problemów. Tutaj z Auga albo z Scouta na Santorini. O, to będzie dobre. To będzie dobre, coś mi się wydaje. Co tutaj jeszcze muszę zrobić? 9 punktów sobie muszę zdobyć, tak? Ja mam w sumie tutaj jeden punkt, a tutaj w drugiej jeszcze mam... Tutaj też mam jeden punkt, także jeszcze 7 punktów już muszę zdobyć. Muszę w następnym odcinkach chyba nadrobić trochę tych misji, bo coś ostatnio z sobą mi te misje idą. Dopiero 2 punkty mam tylko. Dobra, ale wam bardzo dziękuję za odcinek. Jeżeli się podoba oczywiście odcinek, to zostawcie lajka w górę. Zapraszam do opisu, tam są wszystkie grupy na Facebooku, na Steamie, różne właśnie takie rzeczy są, także zapraszam was do opisu i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie i cześć. Yo!